Hej wszystkim, z tej strony Kate i ostatnio mieliście okazję zadecydować w ankiecie, gdzie będę układać te oto klocki i postanowiliście, że po prostu na filmie, tak więc dziś je sobie poukładamy. Znaczy ja będę je układać i w ogóle zdam sobie sprawę z tego, że mam dwadzieścia dwa lata i będę układać swoje pierwsze klocki LEGO w życiu. Wiecie, jaka to jest radość? Serio, tak więc no. Żeby nie przedłużać, to po prostu lećmy je sobie poukładać. Dokładnie tak jak kiedyś w D I Y będę to robić na łóżku, <laughs> ponieważ nie mam innego sensownego miejsca, w którym mogłabym to robić. Żadnego biurka, ani stołu, ani nic, tak więc tak. To jest moje łóżko, więc aparat się trochę trzęsie, mam nadzieję, że się nie przewróci. Eee, I mam tutaj kocyk, więc jakbyście widzieli jakieś kocie włosy, to przepraszam, ale no mam koty, nie? Dobra, tak więc ja to otwieram i będziemy sobie to układać. O tak, o tak. O nie. <laughs> O, dobra, ale mamy instrukcję. Chociaż tyle. Zacznijmy od mini, tak jak widzicie. W sumie to, to możemy sobie odłożyć na bok. Ach, to zajmie całkiem sporo czasu, więc na pewno będziecie mieli to przyspieszone. A ja tu mam instrukcję. No i biorę się do roboty. Okej, zaczynamy od rozdzielenia kolorów, tak jak instrukcja nam sugeruje. Wszystko sobie podzielimy. Jak, tak jak mówiłam, to faktycznie będą moje pierwsze klocki LEGO w życiu, które będę układać. Nie spodziewałam się, że to ma tak dużo elementów, więc no, pośmiejecie się pewnie ze mnie, jak będzie mi kiepsko szło i jak wolno, więc no. Lecimy z tym. Okej, póki co idzie mi to mega wolno i zastanawiam się, jak bardzo widać, że nie mam w tym wprawy, bo faktycznie nigdy w życiu nie układałam czegoś takiego. Jest to dla mnie czymś, czy coś zupełnie nowego, ale no póki co wygląda to tak. To jest chyba sukienka mini, tak mi się wydaje. Możecie mi dać znać w komentarzach. Nie, nie wiem, z której strony będziecie mieli komentarze, ale możecie mi dać znać, jak waszym zdaniem idzie.
Bardziej skomplikowanie się robi, kiedy instrukcja pokazuje mi takie kolory, których nie jestem w stanie zidentyfikować. Czy to jest beż, czy to jest szary? Ciężko powiedzieć. Chyba beż. Chyba. To naprawdę zaczyna jakoś wyglądać, przyznam szczerze. W miarę to jest już sensowne, ale naprawdę ta instrukcja, ten kolor za każdym razem wygląda inaczej, ale to faktycznie chodzi o beż. To chodzi o ten kolor tu. To, to, to. To nie jest to samo. Ale dobra. <laughs> Trochę krzywo, ale załóżmy, że tak miało być. To naprawdę zaczyna wyglądać jak mini. Ojejku, pięknie. <laughs> Ma nawet ogonek, o jak słodko. O, uroczo. Naprawdę.
A! O ja! <laughs> Okej. Ale słodkie są te uszy, o rany. <laughs> A, sweet. Okej, Mini mamy ułożoną. Zajęło mi to strasznie dużo czasu, ale ma taki piękny ogonek i w ogóle tak ślicznie się prezentuje. Tylko teraz odkryłam, że tak naprawdę układanie na dość ciemnym tle nie było dobrym pomysłem, bo chyba nie widzieliście jej za dobrze podczas układania i w ogóle zostało mi strasznie dużo elementów. Tak na zasadzie strasznie dużo. Nie wiem, czy tak powinno być, no ale chyba tak, bo robiłam dokładnie według instrukcji, a tyle mi tego zostało. E, tyle mi tego zostało i w ogóle tutaj na końcu instrukcji mamy jeszcze takie piękne postacie z Frozen, które też są w BrickHeadzach. No i w sumie to tyle. No i tutaj oczywiście mamy spis tego, więc to cała Mini. E, ale powiem wam, że zajęło mi tak dużo czasu, że a, mam poważne wątpliwości, czy układać teraz Mikiego, bo ten film będzie chyba strasznie długi, ale postaram się teraz zorganizować jakieś mm, jaśniejsze podłoże, żebyście widzieli to po prostu lepiej i wezmę się za układanie Mikiego. No, załatwiłam troszkę jaśniejsze podłoże i jest troszkę pomięte, ale mam nadzieję, że mi to wybaczycie, bo po prostu chcę, żebyście widzieli lepiej to, co robię, a jaśniejsze podłoże faktycznie to jest dobry plan. Więc tak się prezentuje ta mini, którą już niestety ułożyłam, także no nie wiem, czy coś z tego będziecie widzieć. Zrobię co mogę w postprodukcji, żebyście widzieli. No i taka jest mini, piękny ma ten ogonek. Tak się prezentuje piękności. No i teraz weźmy się za Mikiego. Okej, wszystkie kolorki mamy pięknie porozdzielane i bierzemy się za układanie Mikiego.
Eee! <laughs> Nie! Nie! O nie! Tak, tu powinna być dziurka na ogon. Ale chyba włożyłam to na lewo. Jak ja to teraz mam rozebrać? No żart! Nie! Eee! Jak? Panie? <laughs> To jest w ogóle możliwe? O, jest okej. Odpięłam mu głowę. O nie! Nie! Eee!
Jak ja to zrobiłam bokiem? No czemu ja to tak zrobiłam? <laughs> Całego go muszę rozebrać. <laughs> I teraz nie pamiętam, jak to było. Nie wierzę w to! A! Na sam początek się muszę wrócić. <laughs> O nie. O nie. Okej. Kryzys chyba zażegnany. Mogę włożyć ogon do środka? <laughs> A do pokoju strasznie chce się dostać kot. Co słychać w tle? Tak więc tutaj zostało mi zdecydowanie mniej elementów takich dodatkowych. To chyba po prostu są elementy, które są dodawane dodatkowo, żeby jakby coś się miało zgubić, więc okej. I mamy takiego Mikiego z Mini. Tak, teraz możecie to zobaczyć pięknie razem na w miarę jasnym tle. No, tak się pięknie prezentują nasze dzieciaczki. I możemy przejść do podsumowania. Uff, jestem, przeżyłam. Te dwie piękne figurki mam już ułożone i powiem wam, że naprawdę pierwszy raz w życiu układałam coś takiego i mam wrażenie, że to bardzo było czuć po tym filmie, że nie mam w tym absolutnie doświadczenia. Chociaż muszę przyznać, że to było całkiem przyjemne i relaksujące doświadczenie. Tak więc no, to wszystko. Dajcie mi znać, czy może w przyszłości chcielibyście więcej takich filmów na moim kanale, chociaż nie wiem, czy bym się na coś takiego znowu zdecydowała, bo o ile układanie takich rzeczy jest przyjemne, tak tego nagrywanie już trochę mniej, bo trzeba się bardzo skupiać na tym, czy trzymacie ręce w kadrze. <laughs> No, tak więc jeszcze raz możecie na nie spojrzeć, a ja bardzo dziękuję wam za oglądanie, no i do następnego filmu. Pa, pa!